Oto wielka tajemnica wiary.
Siostry i bracia, kiedy dzisiaj wspominamy o rocznicy poświęcenia naszego kościoła parafialnego, modlimy się za wszystkich, którzy ten kościół fundowali, budowali, za wszystkich, którzy przez pokolenia tutaj przychodzili, tutaj się modlili, tutaj przyjmowali sakramenty, a także za nas współczesnych, którzy teraz tutaj jesteśmy, którzy teraz modlimy się w tym kościele i dbamy o niego, żeby nasza świątynia wyglądała jak najlepiej. W drugim czytaniu święty Paweł także używa obrazu budowania świątyni, kiedy pisze list do wspólnoty Kościoła w Koryncie i mówi: Świątynia Boga jest święta i wy nią jesteście. Jesteście Bożą budowlą. Niech każdy jednak baczy na to, jak buduje. To jest nasze zadanie na dzisiaj. Zobaczyć, jak buduje wspólnotę Kościoła. Coraz więcej w różnych miejscach mówi się o kryzysie Kościoła. Wielu dzisiaj źle buduje. Wielu nie buduje na fundamencie, jakim położył święty Paweł. Wielu nie jest roztropnymi budowniczymi, jak święty Paweł. A jaki to jest fundament? Fundamentu bowiem nikt nie może położyć innego niż ten, który jest położony, a jest nim Jezus Chrystus. Tylko na tym fundamencie, tylko na Jezusie Chrystusie i na Jego Ewangelii możemy zbudować prawdziwą, trwałą wspólnotę Kościoła. Jeśli naruszymy ten fundament, będzie nie do odbudowania.
I także o budowaniu Kościoła, budowaniu wspólnoty Kościoła mówił papież Franciszek podczas Światowych Dni Młodzieży w Rio de Janeiro w dwa tysiące trzynastym roku. Każdy z nas jest żywym kamieniem, jest częścią konstrukcji i kiedy nadchodzi deszcz, jeśli brak tego kawałka, powstają przecieki i woda wchodzi do domu. I nie budujcie małej kaplicy, która ma pomieścić tylko grupkę osób. Jezus domaga się od nas, aby Jego Kościół żyjący był na wieki, żeby mógł pomieścić całą ludzkość, by był domem dla wszystkich. Mówi do mnie, do ciebie, do każdego z nas: idźcie i nauczajcie wszystkie narody. Dziś odpowiedzmy Mu: tak, Panie, ja też chcę być żywym kamieniem. Razem chcemy budować Kościół Jezusa. Chcę iść budować Kościół Chrystusowy. Jaki będzie Kościół w przyszłości? Będzie takim, jakim go zbudujemy. To zależy od nas, więc bierzmy się do roboty.